Siemanko, tutaj kanał Bolanza T V, witam was Oleśka. Dzisiaj zagramy sobie w grę, e, która się nazywa Outlast. Jest to gra horror, która nie wiem, na czym polega, ale zaraz się dowiemy pewnie. Wezmę sobie poziom trudności normalny. Mm. Outlast zawiera sceny przemocy, treści erotyczne oraz wulgaryzmy. Baw się dobrze. Dziękuję. Wcielasz się w postać Milesa A O coś tam, dziennikarza śledczego, którego ambicją jest osobista podróż do piekła na ziemi. Będąc zawsze skłonnym do podejmowania ryzyka, jakie wynika z badania spraw, za które żaden inny reporter nie odważyłby się zabrać. Odkryjesz mroczny sekret w sercu zakładu psychiatrycznego Mount Massive. Czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się czyta. Słaba jestem z angielskiego, przykro mi. Pozostań przy życiu jak najdłużej. Nagraj wszystko. Nie jesteś typem wojownika. Jeśli chcesz odkryć koszmary czające się w Mount coś tam, musisz uciekać, ukrywać się lub zginąć. Wow. Fajnie, jedziemy sobie autkiem.
Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encourage ranchers and
Mm. Mm. Fajnie, zwierzęta nietypowo się zachowują, bo jest zła pogoda.
seminar on Beulah Avenue in And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Super. Mm.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bug.
Mhm. Interesujące. W tle słyszę jakieś dziwne krzyki, nie wiem, co to jest. Zaczynam się trochę bać. Czy tak powinno być? <laughs> um, dobra, wjeżdżamy tutaj na jakieś podwóreczko. Czy to wygląda na jakieś... Jest jakiś szlaban, nie wiem, co to jest. Jakby jakiś hotel czy coś. Nie mam pojęcia. Powiem wam, że jak automatycznie jeździ to auto, to jakoś tak ładniej niż jak ja bym prowadziła. Trochę przykre, ale no trudno. Wysiadam z auta, super. Fajnie, mam kamerę. Mhm. siedemnastego września dwa tysiące trzynastego rok. Czemu ja gram w taką starą grę? Co wy sobie myślicie? Heh. Nielegalna działalność w ośrodku badawczym. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić. Przez dwa tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym M U R K O F F. W Mount coś tam. Właśnie łamię wszelkie umowy w zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy. Nie mieści mi się to w głowie. Mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda. A Markow na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Super. Bierzemy kamerę, bierzemy jakieś bateryjki. Do kamery pewnie. Kamera z latareczką. Nowocześnie. Super.
Uuu. Ja mam tak przez to patrzeć cały czas. Mhm. Super. Dobra. Mogę już wyjść z tego auta, czy nie? O, wychodzę, super. Fajnie. Powiem wam, że bardzo ładne... Bardzo ładna natura dookoła. Czemu to się zamyka? Zaczynam się już serio bać. Mogę stąd wyjść? <laughs> Mogę zakończyć tę grę na tym etapie. Zadania są... No, dobra, nieważne. Mm. Dobra, jeszcze jakbym wiedziała, co mam tutaj robić, to by też było fajnie. Na razie sobie klikam, fajnie. Nic nie robi. O, mogę tu hopsać, fajnie. Nie mogę hopsnąć na to krzesło. Słabo, słabo. Mam coś tutaj pewnie zrobić, skoro jest mi tutaj zamknięte, tak? Czemu nie mogę tu wejść? Halo. Czy ja latam? O, już nie. Dlaczego nie mogę tutaj wejść? Halo. Co jest? A, mogę to nagrywać. Super. Myślałam, że już to nagrywałam. O, teraz tu weszłam. Super. I co ja mam tutaj zrobić? Wie ktoś? Halo. Halo. Halo, pomocy. Halo. <laughs> Co ja mam tutaj robić? O, ale fajnie się przesuwa tak. Hm? Dobra. Mm. Podejdę może do bramy. Może tam coś będzie ciekawego. Można tu biegać, można tu biegać. Super. Eee. Lewy przycisk myszki, aby powoli otworzyć drzwi. Przytrzymuję. Eee. Oj. Zaczynam się serio bać. Tutaj latają jakieś ptaki. Jakby nie wiem, co to jest. Wrony jakieś czy coś. No jak w wszystkich horrorach. Czemu by nie? A nie, to jednak chyba liście. Dobra, nieważne. Nagrywam to wszystko. Nie wiem w ogóle, ile to ma baterii. O, super. Można tu biegać. Co to było? Słyszę jakby jakieś pisanie po kartce papieru. Jakimś ołówkiem. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Nie mam pojęcia, kto to zrobił. Mam nadzieję, że nie straszy mnie po prostu Macia. <laughs> Znając jego, to w sumie możliwe. Dobra. Do środka może na razie nie będę wchodzić, bo trochę strasznie to wygląda. Więc czemu tam... A, miga światło. A nie, dobra, po prostu tak przeszłam. Um. O, jakie fajne drzewa, Macia, patrz. <laughs> Dobra, idziemy do innej furtki, ale tam jest jeszcze bardziej strasznie, to może po prostu wejdziemy do środka. Mój bohater zaczął się męczyć. To chyba niedobrze. Zważając na to, że właśnie tu będę wchodzić i możliwe, że będę musiała uciekać. Um.
Okej, drzwi są zamknięte. Drugie też. Kto by się spodziewał. Może jakieś boczne? Nie, bocznych tu nie ma. Mm, domofon. Nie, nie działa. Przykro mi. Do aut wsiadać się nie da. Muchy. Włączyłam kamerę przez przypadek, dobra. Ogólnie nie wiem, czy powinnam cały czas to nagrywać wszystko, bo... O, tu jest w ogóle łańcuch, więc tutaj w ogóle nie wejdę. Um, tędy też nie przejdę, bo tutaj też jest łańcuch. Super, jestem zamknięta gdzieś. Fajnie. Nie mam pojęcia, co mam tutaj robić. Włączę na razie kamerę, bo jest niepotrzebna. Pójdę sobie w tamtą stronę, tam może będzie coś ciekawego. A, tutaj też jest łańcuch, kto by się spodziewał. Mm. O, fajnie. Przejście. Dobra, to jednak może włączę tą kamerę. Dobra, jestem w środku, widzę tutaj jakieś rusztowanie, nadal te ptaki. Um, są jakieś drzwi, pewnie są otwarte, ale nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Znaczy wiem, że nie chcę, ale... O, zamknięte, jak miło. To jest bardzo dobra wiadomość dla mnie. Mm. O, fajnie, super. Super zoom. Macie, patrz, prawie jak u ciebie. Co to było? Prawie jak u ciebie w telefonie. <laughs> Gdzieś teraz też będę chodziła z tą kamerą i wszystkim się chwaliła, że mam super zooma. <laughs> O, mogę wchodzić po drabinie, super. Oj, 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 oj. Co jest z tą muzyką nie tak? Halo. Mogę ją wyłączyć? <laughs> Nie, nie mogę. Super. Um. Dobra, przeskoczyłam to. Tutaj widzę jakieś ładne firaneczki w oknach. Super. Mm. I ogólnie... Dobra. Super, weszłam sobie jeszcze wyżej. Oho, pochopsamy sobie po rusztowaniu. <laughs> Na pewno nie spadnę. Uhu. E, dobra, jestem na samej górze rusztowania i co teraz? Pewnie mam tu wskoczyć. Jasne, że tak. Oj, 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 oj. Aaa! Dobra, nie chcę tam chodzić. Dobra, uciekajmy stąd. Mogę iść tam z powrotem do auta? Mogę jechać do domu? Czy to już koniec tej gry? Już przeszłam, tak? Czemu to światło jest wyłączone? Halo, nie chcę włączonego światła. Mogę tu włączyć jakąś latarkę? O, fajnie, mogę. O Jezus. No nie chcę, nie chcę w to grać. No mogę już stąd iść. <laughs> Naprawdę nie chcę w to grać. Dobra, jest stolik. Czemu nie ma krzeseł? Pewnie Bastek tu był. Wszystkie pozabierał. Dobra. Eee... Co teraz? Dobra, idę sobie tędy. Może będę sobie powoli chodzić. Nie będę swojego bohatera męczyć. Jak ja nienawidzę takich... Jezus, nawet horrorów nie mogę oglądać i teraz mam w to grać jeszcze. Super. Tu na pewno nic nie ma. Nie, dobra.
Jezus, ale on ma okropną rękę. <laughs> Łe. W ogóle ta ręka mu weszła w ścianę trochę. On fajnie głaszcze te drzwi. <laughs> Cudownie. Dobra. Kraty oczywiście, standard, bo czemu by nie? W ogóle kto normalny pośrodku korytarza sobie kraty montuje? Ja nie wiem. Mm. Dobra, tam sobie nie przejdę, idę sobie tam jednak chyba muszę. <laughs> Czy on musi tak tykać tych wszystkich futryn? <laughs> Dobra. Um, idziemy sobie, weszliśmy chyba do jakiegoś... Tu jest ksiądz. Czy jestem w ogóle w kościele jakimś, naprawdę? Nie, to nie jest kościół, to są meble jakieś. Nie wiem, co to jest. Jest jakiś jakby, nie wiem, biskup czy coś. Ale ma niezadowoloną... No, widzicie to? <laughs> Smutny facet. Albo jakiś wredny. Ja nie wiem, czy chcę tutaj nadal być. Dobra. Te firanki się nie ruszają, jakieś sztywne są. Pewnie... Jak sąsiedzi Karoliny. Pozdrawiam Karolinę. Um, tutaj widzę jakieś ładne kwiatki. Gdyby to był Basek, to już by na pewno je wziął ze sobą. O nie, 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 nie. O nie, czemu mi się rozładowuje? Rozładowuje... Halo! O nie, halo, słyszałem jakieś krzyki w ogóle. Rozładowuje mi się właśnie kamera. Ty, bez tej kamery lepiej widzę. Fajnie, super. Po co ja to cały czas nagrywałam? Ej, dlaczego tu jakieś krzyki były? Co jest z tym telewizorem? Halo? Czy tutaj teraz poleci jakiś odcinek specjalny? <laughs> Dobra. <laughs> Mati sobie to wmontuje. <laughs>
Siema, dzisiaj postanowiłem wejść do jednego z najstraszniejszych miejsc w całym mieście. Jest to oczywiście podziemia Bolanza. Zobaczmy, co tutaj jest. Trochę się boję tutaj wchodzić. Widzę jakieś numery. Nie wiem, co one oznaczają. Idźmy dalej. Tu są kłódki wszędzie, także tu nie wejdziemy. Poszukajmy, może gdzieś będzie otwarte. Stąd przyszedłem. Tam jest oczywiście dwór. Tu mamy jakieś śmieci, nie wiem, czyjeś buty. Trochę to creepy wygląda i trochę się boję. Ale dobra, idziemy dalej. Tu mamy jakieś stare drzwi chyba. Nie wiem. O, lustro. Nie będę wchodził, żeby się nie pokazywać. O, i znalazłem jedne otwarte drzwi. Coś słyszałem, jakiś syp, nie wiem, co to było. Ja pierdolę. Co to jest? Co to za miejsce? O kurwa, tu wisi panda. Spierdalam.
um, no ale on naprawdę jest jakiś... Dobra, widzę na górze jakiś drążek. Znaczy jakieś... W ogóle... O, kamera jaka nowoczesna. Super. Um, tutaj widzę, że te rolety... W ogóle to było zasłonięte przed chwilą chyba, czy nie? Tak mi się wydaje. Dobra, nieważne. E, słyszę bardzo niefajne odgłosy.
Jak otwieram drzwi, to może sobie włączę jednak tą kamerę. W ogóle średnio przez nią widać, to jest trochę słabe. O, super. Zaraz mi się coś pojawi, ja zejdę na zawał tutaj, super. Teraz nie będę przez tydzień spała co najmniej. Dobra, zamknę te drzwi może. Jezus. Czemu one tak głośno się zamknęły? Teraz na pewno nikt mnie nie zauważył. <clears throat> mm, tutaj jakieś papiery. Kolejny kwiatek. Jest komputer, na którym nic nie widać. Um, o, mogę sobie zmienić baterię, super. A to już wiem, po co mi były. Aha, mam tylko już jedne baterie. Super. O, znalazłam... Czy to jest... Fajnie, znalazłam baterię. Jak miło. Milutko bardzo. To się w ogóle teraz włączyło, czy nie? To się chyba włączyło teraz. W ogóle czemu on tak robi? Po co to? To jest jakaś funkcja, ale nie wiem po co to. Nie mogę nawet wejść na krzesełko. W koszu nic nie ma ciekawego. W ogóle nie wiem, czy nie powinnam jakoś przeglądać tych szafeczek. Dobra, włączę sobie kamerę. O nie, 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 halo kamera. Dobra, pomyliłam przyciski. Mm, idziemy do kolejnego pomieszczenia. Um, dobra, to jest jakby kolejne jakieś biuro. Słyszę telefon. On jest w ogóle... Włączę na razie tą kamerę. Mam jakieś kolejne akta. Czemu on wszystko to tak agresywnie bierze? Mm, obejrzę je. Ośrodek badawczy. Mm. To jest jakiś psychiatryk w ogóle? dziewiętnaście lat, mężczyzna. Mm, przebieg leczenia. Pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie. Na niespotykaną skalę zaobserwowano czynność pola. Margo coś tam, bla bla bla. E, kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej. Diagnostyka. Dobra, nie wykazała nagromadzenia śluzów w oskrzelach. To jest w ogóle psychiatr... Naprawdę... Muszę grać w jakiś psychiatryk, naprawdę. Nie udało się wydzielić etro coś tam. Wynik bardzo niepokojący. Czyli, że to, co może w tej grze straszyć, to możliwe, że to będzie ten chłopak i paru innych, których pewnie też znajdę tutaj jakieś papierki. Um, dobra, zaburzenia cyklu faz R M i N R M. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Halo, o nie, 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 proszę bez takich. Denerwuje mnie ten telefon.
Bo jest bardzo nieprzyjemne, jak mi tak pika. Wyjrzę przez okno, przecież to takie oczywiste, żeby w horrorach wyglądać przez okno. Czemu to nie jest zasłonięte? Tutaj już nic chyba ciekawego nie będzie. Włączam kamerę. Wychodzę do kolejnego pomieszczenia, znaczy na korytarz teraz. Grzejniczek bardzo ładny. Bardzo ładne pęknięcie w ścianie. Jezus, wiatrak. Ach, masakra. O, nie, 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 nie idę tam. Nie ma opcji. Nie, nie ma opcji. Nie ma opcji, nie idę tam. Mogę stąd wyjść już? Czy to już koniec gry? Maciek! Macia! Pomocy! Te drzwi się zamknęły, widziałeś to? Ej, no naprawdę, teraz mi tak <laughs> serce bije. Nie, nie gram w to. Uh, co, mam pewnie teraz tu wejść, tak? Taki jest zamysł tej gry, żebym ja tutaj sobie weszła. No, ale ja ominę to pomieszczenie, jelo. Hm. Co to, co to było? O, nie chcę tu być. No weź no. Dobra, super, teraz gra się już zaczęła tak poważnie, poważnie. Ja naprawdę nie chcę tu być. Mogę wejść do kosza, się schować. W ogóle po co on tutaj przyjechał? W jakim celu, ja się pytam? W tym coś może być teraz. Nie mam pojęcia co. Albo kto. W sumie jesteśmy... Serio, mam się tam dost... Nie ma opcji. Dobra, w sumie tam też się coś ruszało. Nie, nie chcę tam iść. Nie, mogę... Nie, nie mogę już zejść. Jezus, pajęczyna. Dobra, idziemy w tą stronę, bo chyba wydaje się bardziej przejrzysta i oczywiście... <gasps> Co to było? <laughs> Jezus! Co to? Czemu tam coś biegnie? Czemu tam coś biegnie? Nie chcę tu być! Da, jeszcze mi się rozładowuje. Mogę to wymienić teraz baterię? Mogę sobie wymienić baterię, super. No nie, przestań! O! Tutaj też mi coś pewnie przebiegnie, coś do mnie dzwoni. W ogóle telefon do mnie dzwoni, kto jest nienormalny do mnie dzwoni. Mamo, przestań! <laughs> No nie, jak ja tu nie chcę być. Nie, nie, nie ma, nie. Tam coś się ruszało w ogóle. O Jezus, a mi serce już bije. Nie, już nie będę spała przez miesiąc co najmniej. Nie wiem, gdzie ja jestem teraz. Dobra, fajnie, teraz to w ogóle jestem. Mm, nie chcę tu być. Jezu! Co to było? Jezus, nie chcę tu być. Co to było? <laughs> Nie chcę w to grać! Macia! <laughs> Mogę już przestać? Nie, ja w to nie gram! Nie, to nie ma opcji! Jezus, ta muzyka jeszcze... Nie! Jak ja nienawidzę horrorów, no! Nie gram w to, czy już czas mój nagrywania się skończył, halo! Nie chcę tam być, halo! Jezus, mogę zakryć oczy, ja w to nie gram już, no! Się trzęsę, co? <laughs> No porażka, no! Nie polecam, moi drodzy, tej gry. To jest najgorsza gra, w jaką kiedykolwiek grałam. Jeszcze robaczki mi tu jakieś lat... Co to jest? Jezus, ja się boję tej gry, ja nawet nie wiem, o co w niej chodzi, a ja tutaj... Nie, ja się czuję w sumie tutaj bezpiecznie, albo nie, tam nie jest bezpiecznie. Ale jak teraz wyjdę, to pójdę do tej toalety, a tam też było niebezpiecznie. I w ogóle, co ja mam w tej grze robić, no? A, kto jest taki nienormalny i w ogóle kto tworzy takie gry? Po co? W jakim celu? A, poczytamy sobie instrukcję mycia rąk. <laughs> Też fajnie. Czemu mi to tak gibie się? A tutaj w ogóle stąd też coś wybiegło. W ogóle tamto to był chyba jakiś wisielec, nie wiem, nie zdążyłam <laughs> zobaczyć, bo się troszeczkę przestraszyłam. Dobra, i tak musimy chyba tam wrócić. W którąś stronę. I tak tam musimy iść, i tak, bo w sumie nie mam gdzie iść tutaj. Super, jeszcze mi się rozładowuje kamera. To już koniec tej gry. Nie, naprawdę, już kończmy to. Już fajnie, super pograne. Oh, no nie chcę tu być, no. Zamknę sobie oczy i będę szła. Z zamkniętymi oczami. Tu jest trup. Tu są flaki. Przestań tak głośno oddychać. Tu też jest kolejny trup, który sobie wisi. Super. Czemu tu każdy wisi? Znaczy on leży. W sumie faktycznie. O, nie ma głowy. Hmm, przyjemnie. Jezus, kolejne coś wisi. No, <laughs> no przecież ja potem nie zasnę, no. Jezus. Czemu ja muszę w takie głupie gry grać? Jezus, kolejny wisielec. No przecież to mi się będzie po nocach śniło, no. Znaczy nie będzie mi się śniło, bo nie zasnę. Zaraz mnie pewnie coś chwyci, zabije, zje albo coś. Jezus, to się rusza! No dlaczego to się rusza, no? Wydostali się, wszystkich zabili, odmieńcy. Co? Jak to? Ale ktoś... Nie możesz z nimi walczyć, musisz się ukryć. O, jestem za tym, no. Frontowne drzwi można otworzyć w pomieszczeniu ochrony. Okej. Okay. Lepiej stąd natychmiast pier... E, dobrze, chętnie. Gdzie jest? Halo! Niech pan nie umiera. Halo, proszę pana, proszę pana. Gdzie jest pomieszczenie ochrony? Halo! O, pewnie muszę tam iść, tak? Super. Ale nie, no przecież ja jestem... Tam nic nie ma na tych szafkach ciekawego. Ale on nisko skacze w ogóle, ja już wyżej skaczę, naprawdę. Ale mi serce bije. Ej, już nie mam baterii. I co teraz? Nie mam kamery, jak ja bez kamery mam chodzić? W ogóle ja bez kamery nic tutaj nie widzę. A, skończyły mi się baterie. Czy pan nie ma baterii? Przepraszam, proszę pana. Proszę pana, gdzie, gdzie pan ma głowę? Proszę pana. Dobra, on nie ma głowy. Dramatyczna muzyka, zaraz się coś stanie znowu, znowu umrę. Nie. Mm.
Jezus, nie. Czemu ja w to gram w ogóle? Gdzie jest pomieszczenie ochrony? Halo, i gdzie są jakieś baterie? Tutaj nie przejdę. Tędy chyba się nie da przejść. Chyba że się da i się mylę po prostu. No ale nie no. Próbowałam. Wydaje mi się, że się nie da. Ja te drzwi zostawiłam otwarte? Wydawało mi się, że je zamykałam. Dobra, nieważne. Co to było? Coś mi się tu pojawiło. Nie, nie będę zamykać tych drzwi. W ogóle mało już widzę w tej grze, bo skończyła mi się jednak ta bateria. Słyszę muchy. W sumie dobrze, jak nic nie będę widzieć. Dla mnie to nawet lepiej. Ale proszę pana, czy pan jeszcze żyje? O, muchy. Dużo much. O, głowy! Nie zauważyłam tego. To na tym głowy leżały? O Boże, ale to jest straszne. Creepy. A, ząbki ładne. W ogóle oni są tacy sami. Bliźniaki jak nic. Co się dzieje w ogóle? Gdzie ja jestem? To nie jest żaden... No ja nic nie widzę na tej grze. Co ja mam teraz robić? A! Tutaj się coś stanie, tam coś chodzi. Nie, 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 nie. To mnie zaraz zaatakuje. To mnie zaatakuje, czy to mnie nie zaatakuje? Zaatakuje mnie. Dobra, trudno. Teraz się żyje, pobiegam sobie najwyżej trochę. Aha, super, dobra, tu jestem. To zniknęło. Halo, proszę pana, gdzie pan jest? Dobra, super. Jezus, nie powinnam chyba tak szeleścić. Da się tu chodzić ciszej? Chyba się nie da, nie wiem. Dobra, przejdę sobie tutaj. A! Jezus, co ja robię? O Boże, jak mam z nim walczyć? Co jest? Co jest? Przegrałam? Nie, nie przegrałam. Dobra, e, słuchajcie, tym przemiłym akcent. Jezus, to jest nade mną. Kim jesteś? Jestem Oleśka z Bolanzy, siemanko. Dobra, słuchajcie, nie, dobra, to jest koniec, to jest koniec. Ja już, ja już nie jestem w stanie po prostu grać. I tym przemiłym akcentem kończę i em, to jest jeszcze ten etap tego kanału, że jednak się prosi o te łapki w górę, więc proszę was ładnie, grzecznie. Poświęciłam się dla was i zagrałam w tą głupią grę. Więc proszę o jak największą ilość łapek w górę. Subskrybujcie oczywiście ten kanał, chociaż prowadzą go niereformowalni ludzie, <laughs> którzy kazali mi w to grać. Subskrybujcie ten kanał i e, oczywiście kliknijcie też dzwoneczek, żeby wiedzieć o kolejnych filmikach. Być może będę się pojawiać jeszcze częściej, mam nadzieję, że nie. <laughs> Znaczy tak, tak, lubię u was grać, oczywiście, chłopaki, tak. Um, z tej strony Oleśka, żegnam was bardzo milutko Bardzo, bardzo milutko, nie mam pojęcia, co mam w tym momencie <laughs> teraz mówić, bo jestem tak zestresowana, że to jest po prostu piękne. Um, powiem tylko, że jeszcze możecie zostawiać komentarze i pisać, czy wam się podobał filmik, czy nie. Czy chcecie więcej filmików z moim udziałem, oczywiście nie horrorów, <laughs> ale jak chcecie z horrorami, to spoko, też możecie napisać, że chcecie horrory. E, jakoś może się do tego ustosunkuję, może, <laughs> może przemyślę to jakoś. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.